Słuchasz podcastu Śląska Opinia. Najciekawsze rozmowy na temat bieżących wydarzeń ze Śląska, o Śląsku, Polsce i Europie. Dzień dobry, tutaj Sebastian Pypłacz i Śląska Opinia. Dzisiaj moim gościem jest Piotr Ziegler, KATO Protest.
Tak, Piotr Ziegler, dzień dobry.
Spotykamy się, bo Piotr w poniedziałek stał się, myślę, jednostką, która zapisała się w pewnej historii śląskiego samorządu. No bo blokowanie mównicy Sejmiku Śląskiego to chyba nie jest coś, co dzieje się zbyt często.
No na pewno nie.
Próbowałem znaleźć, czy coś takiego się kiedyś wydarzyło w tej nowożytnej historii samorządu i chyba nie.
Też nic mi na ten temat nie wiadomo, no, więc faktycznie być może jest to historyczny moment.
I tym czymś, co sprowokowało Piotra do tego, żeby takiego czynu dokonać, była tutaj w cudzysłów debata na temat audytu, o którym nam za chwilę pewnie dokładnie opowiesz.
Krajobrazowego województwa śląskiego. Tak.
To może zacznijmy od tego, co się dokładnie wydarzyło na Sejmiku, albo co się nie wydarzyło, albo co miało się wydarzyć, a potem sobie będziemy cofać się w tej historii.
Jasne. Dobrze. No to w poniedziałek była sesja, na której Sejmik Śląski miał uchwalać po raz drugi już audyt krajobrazowy województwa śląskiego. No i jakby w toku tych prac, tak jak na poprzedniej sesji 17 marca, również teraz złożyliśmy jako strona społeczna wnioski o udzielenie nam głosu, żebyśmy podczas tej dyskusji mogli wziąć udział i przedstawić nasze argumenty dotyczące właśnie tego konkretnego dokumentu. Natomiast w tym konkretnym przypadku, no ja akurat po raz trzeci została mi odmówiona możliwość zabrania głosu, no ale strona społeczna wcześniej jakby partycypowała w tych dyskusjach. No ale w poniedziałek wyjątkowo przewodniczący Sejmiku Wojewódzkiego, pan Jarco, odmówił wszystkim zaproszonym gościom możliwości zabrania głosu podczas sesji.
W tym posłowi Maciejowi Koniecznemu.
Tak, no to akurat, no tak, no mógł zabrać głos, natomiast już jakby po przegłosowaniu, co było zupełnie jakąś taką aberracją, no pan przewodniczący nie poradził sobie z tą sytuacją, która faktycznie była ekstraordynaryjna, bo to blokowanie mównicy, którego ja byłem jakby powodem,
Mhm.
Było faktycznie czymś pewnie dla niego również nowym i nie wiedział, jak sobie z tym poradzić. Natomiast w mojej ocenie można to było lepiej zorganizować, a sytuacja, w której po prostu na wniosek radnego Kopla zamyka się dyskusję, mimo iż w kolejce do jakby zabrania głosu było co najmniej dwóch jeszcze radnych, no to sytuacja bez precedensu, wydaje mi się.
To czym, żeby nasi słuchacze wiedzieli, o czym rozmawiamy, audyt krajobrazowy dla województwa śląskiego to jest, co to jest za dokument?
To jest taki dokument strategiczny, planistyczny, w którym w skali całego województwa wskazuje się obszary, które mają unikatowe walory krajobrazowe.
Mhm.
No i dla tych obszarów wyznacza się rekomendacje dotyczące ich ochrony. No i w przypadku obszaru chronionego Park Śląski, czyli obszaru 230, podczas jakby
Użyłeś niepoprawnej nazwy. Tauron Park Śląski.
przepraszam, no, ale obszar chroniony Park Śląski, taka była nazwa w audycie, którą my
Mhm. Tak, wiem. No, przepraszam, taka złośliwość. <laughs>
no tak, no to jest już w ogóle swoją drogą, ale to może pozostawmy to jakby bez komentarza.
Mhm.
I tak, w konsultacjach Park Śląski miał być chroniony jako obszar chronionego krajobrazu. Natomiast po konsultacjach, mimo iż nie została zgłoszona ani jedna uwaga tego dotycząca, ta forma ochrony prawnej została zdjęta, co w mojej ocenie powinno być przedmiotem kolejnego rozstrzygnięcia nadzorczego wojewody śląskiego dotyczącej tej uchwały i po prostu unieważnienia jej po raz kolejny, ponieważ no, nie można sobie zmienić zdania po konsultacjach. To, no, albo trzeba to zrobić poprawnie, czyli jeszcze raz wyłożyć ten dokument do konsultacji społecznych, to troszeczkę dłużej potrwa, ale będzie to zgodnie z prawem.
Mhm.
No albo trzeba się liczyć z takimi konsekwencjami jak właśnie no, rozstrzygnięcie nadzorcze wojewody śląskiego.
Mhm. To też nie jest historia, która dzieje się od roku, dwóch. Myślę, że strzelam z pamięci, ale około...
2018 rok to jest historia, to jest moment, w którym w Parku Śląskim zaczęli deweloperzy składać wnioski o warunki zabudowy, później pozwolenia na budowę Lex Developer, czyli od 2018 roku jest walka o te sporne tereny, tereny po MTK.
Tak. Mhm.
Żeby, no tak, no jedna strona, ta strona jakby deweloperska chce zabudować to, mimo iż jakby nie ma do tego zupełnie prawa zabudować, inwestycje mieszkaniowe tam prowadzić, chociaż uważa, że to będą jakieś apart hotele, natomiast no nie oszukujmy się. No i druga strona, strona społeczna uważa, że to jest park, zawsze był to park, mimo iż no jakby pewnego rodzaju perypetie doprowadziły do tego, że on jest teraz w prywatnych rękach. No i tu jest przeciąganie liny. I jednym, bo audyt krajobrazowy, żeby to zupełna była jasność, to nie jest żaden game changer.
Mhm.
Czy ta forma ochrony przyrody by została zastosowana, czy nie, to jest tylko jakby jedna bramka, jakby mecz dalej trwa. W związku z powyższym no my tutaj walczymy o to, żeby nie stracić bramki, natomiast no, na razie dostaliśmy tą bramkę, <laughs> ale mecz trwa i no jeszcze będzie wiele, wiele takich momentów spornych.
Mhm. Za chwilę sobie o nich porozmawiamy, ale to jeszcze ci tak zapytam, czy wyobrażasz sobie jakieś rozwiązanie kompromisowe? No tak, prawdę mówiąc, jakbym spojrzał na to całkowicie z zewnątrz obiektywnym okiem, to z jednej strony widzę grupę mieszkańców województwa, którzy walczą o swój park, z drugiej strony widzę grupę biznesmenów, którzy chcą spełnić swój biznesowy obowiązek. I pośrodku jest województwo, które przechyla się w stronę budżetu, ale nie wiem, z mojej perspektywy chyba kompromisu żadnego nie szukam. Czy ty może widzisz jakiś kompromis, który można by
Może tak. No, ja nie wiem, czy mam prawo jakby swoją wizję na temat tak.
zastosować? Nie, to jest czysto teoretyczna dyskusja.
Natomiast no, dla mnie warunkiem sine qua non jest stosowanie prawa. W związku z powyższym, jeżeli w miejscowym planie zagospodarowania przestrzennego dla tego terenu jest zapisane, że tam mogą być tereny usług i to tereny usług społecznych, no to właściciele tych działek kupili je, <laughs> wiedząc, jakie są zapisy miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego i takie, jak dla mnie, no takie przeznaczenie tego terenu powinni realizować.
Mhm.
I to jest takie minimum.
Mhm.
Oczywiście ja sobie wyobrażam sytuację i bardzo bym sobie tego życzył, że te tereny zostaną odkupione od tych prywatnych jakby podmiotów albo zamienione na jakieś inne działki i funkcje parkowe jakieś tam będą dalej prowadzone i dla mnie to tak naprawdę wcale nie musi wyglądać w ten sposób, że po prostu zalesimy to miejsce z powrotem. Może jakieś inne po prostu funkcje usługowe pełnić. Natomiast chciałbym, żeby to wróciło na łono parku, bo taki był pierwotny zamysł no jakby ludzi, którzy zakładali ten park. No i żeby dalej służyło społeczeństwu. No, ja mam taką organiczną niezgodę na tę niesprawiedliwość, która się dzieje, czyli na to, że my po raz kolejny prywatyzujemy zyski, a uspołeczniamy koszty. I to jest dla mnie porażające i to jest też, no jakby to jest moja główna motywacja, dla której ja no, chociażby <laughs> robię takie cyrki jak blokowanie mównicy Sejmiku Śląskiego.
Dobrze, kolejne kroki, no tak jak powiedziałeś, w planie zagospodarowania ten teren przewiduje raczej usługi, nie budownictwo mieszkaniowe. Tam już próby realizacji tych inwestycji w inny sposób się w Chorzowie toczyły, bo to Rada Miasta Chorzowa takie wnioski typu Lex Developer albo plany zmiany planu zagospodarowania musi przegłosować. Ty jeszcze jakieś kolejne ścieżki widzisz tego, żeby utrudnić pracę deweloperów w tym miejscu?
Jest teraz taka Tak, jest teraz taka bardzo dobra idea, którą no nie wiem, czy rozpoczął, natomiast na pewno jest wielkim orędownikiem tej idei Maciej Franta, mówiąca o parku kulturowym, czyli stworzenie jakby kolejnej, to jest kolejna forma ochrony, którą ustawodawca przewiduje.
Mhm. Mhm.
No i jakby objęcie Parku Śląskiego włącznie z terenami OPT i jako formą tej ochrony przyrody jako park kulturowy. I to się teraz dzieje w Radzie Miasta Chorzowa. Taka uchwała inicjująca te działania została jakby przygotowana, została przegłosowana. Wnioski dotyczące tego, jak ten park kulturowy ma wyglądać, oczywiście całe społeczeństwo mogło składać.
Mhm.
Natomiast my złożyliśmy takie wnioski przede wszystkim dotyczące tego, żeby ten park jednak traktować w całości, czyli te tereny po OPT no po prostu zostały włączone jako park kulturowy. No i myślę, że to jest rozstrzygnięcie takie, które pozwoli na ochronę tych terenów i jednocześnie wytrąci trochę no, tym deweloperom argumenty za tą po prostu nieszczęsną zabudową, którą forsują kolanem. Ja to zupełnie <laughs> rozumiem, bo to są ogromne pieniądze, które mogą zarobić.
Natomiast no, ja sobie nie życzę, żeby to było moim kosztem.
Mhm. O parkach kulturowych polecam rozmowę z Małgorzatą Tkacz-Janik u nas w Śląskiej Opinii. Jak wpisujecie sobie w Spotify albo w innych <clears throat> miejscach, gdzie nas słuchacie, to pewnie to bez problemu znajdziecie. Ale wracając do tematu, w międzyczasie tej walki w Chorzowie też zmieniła się władza. Czy to jakoś z twojej perspektywy też zmieniło jakoś tą dyskusję z samorządem lokalnym, w miejscu, w którym park leży, bo tak uświadamiając też słuchaczy, może nie ze Śląska, Park Śląski to jest dość duży obiekt, który jest zarządzany przez Urząd Marszałkowski, ale leży na terenie Chorzowa.
No zdecydowanie. Zdecydowanie. No, tak, no tak. I władza w Chorzowie się zmieniła.
Mhm.
Dotychczasowi prezydenci, czyli pan Kotala, czy obecny radny pan Kopel, którzy doprowadzili do degradacji tych terenów, którzy je sprzedali, sprywatyzowali. No, Platforma Obywatelska Chorzowska utraciła władzę na rzecz człowieka, który nie jest jakby tak, no nie wiem jak to nazwać, no ale jest bezpartyjny, pan prezydent Michałek, i nagle optyka się zupełnie zmieniła. Nagle się okazuje, że można tą politykę robić inaczej. Ja na razie mam bardzo dobre mniemanie o tym człowieku i oby tak dalej, no chociaż słychać <laughs> pana Marcina Krupę, który próbuje go ustawiać do pionu. Widać, że po prostu chcą zagryźć nie swojego. No i zobaczymy, ile odwagi, ile siły będzie miał ten człowiek, żeby ochronić Park Śląski, żeby no, zmienić oblicze Chorzowa. Ja mu życzę jak najlepiej.
W ogóle myślę, ten fragment Parku Śląskiego potrafi burzyć czasami podziały. No, radni i współpracownicy Marcina Krupy też dość negatywnie opowiadali się o realizowaniu inwestycji deweloperskich w tamtym miejscu.
Tak, tak.
Pomimo tego, że w Katowicach w tej samej okolicy deweloperka kwitnie.
No to była taka bardzo, no to też pokazuje tak naprawdę, no, gdzie my jesteśmy jako samorządność, ponieważ Rada Miasta Katowice nie zgodziła się wyraziła negatywną opinię dotyczącą budowy 1000 mieszkań w Parku Śląskim.
Mhm.
Natomiast w przypadku na przykład Zielonego Burowca uznała za stosowne i za konieczne do realizacji 96 mieszkań na trasie Velostrady, więc to są takie podwójne standardy, no ale to oczywiście zostawiam bez... Są naszymi sojusznikami, zresztą ja mam wielu, wielu nieoczywistych sojuszników, przynajmniej jeżeli chodzi o mój światopogląd, więc Park Śląski jest broniony ponad podziałami i tak niech pozostanie.
Mhm.
Tutaj audyt został przegłosowany. Jeżeli dobrze rozumiałem, to podejrzewasz, że wojewoda może go jeszcze raz zakwestionować?
Liczę na to. Natomiast no też oczywiście wiemy, kto jest wojewodą. No ale jeżeli prawo jest prawem, tak.
Już raz zakwestionował, więc...
Jeżeli prawo jest prawem, to w mojej ocenie, chociaż nie jestem prawnikiem, powinien po raz kolejny jakby zakwestionować tę uchwałę.
Czy ludzie, którzy są jakoś zainteresowani losem Parku Śląskiego albo zieleni w tamtym obszarze, mogą gdzieś się udać, żeby razem z wami działać, czy na razie, nie wiem, nie planujecie żadnych protestów, ale może jakieś działania mogą się włączyć, a jeszcze się na przykład nie włączyli.
No ja polecam jakby oglądanie na pewno profilów Stowarzyszenia Nasz Park i ich jakby mediów społecznościowych, które informują dokładnie, co się dzieje na tym terenie i jakie będą kolejne działania podejmowane. No chociażby nie dalej niż 2 tygodnie temu zbieraliśmy podpisy pod petycją, 5000 podpisów za tym, żeby jednak utrzymać te tereny w Parku Śląskim i ochronić. Więc oni, jakby to jest dedykowane stowarzyszenie do ochrony parku i tam zdecydowanie każdy, kto chciałby się dowiedzieć więcej, kto chciałby się dowiedzieć, jak możemy się zaangażować jeszcze, to proszę się kontaktować z tymi ludźmi. Zawsze każdy może też również napisać do mnie. Ja też mam sporą wiedzę na ten temat i myślę, że wokół parku niewiele się będzie działo bez mojego udziału, także też będę mógł, no i będę informował na temat tego. No dzisiaj mamy spotkanie, będziemy rozmawiać, jakie dalsze kroki. No i zobaczymy.
Piotr Ziegler był naszym gościem, dziękuję bardzo.
Dziękuję uprzejmie, miłego.
Jeżeli podoba Ci się to, co robimy, dołącz do klubu Śląskiej Opinii. Wesprzyj nas za cenę jednej kawy na mieście. Wejdź na śląskaopinia.pl/klub. Do usłyszenia.